No cześć moi drodzy, witam Was w ten piękny słoneczny dzień. Do wiosny pozostało osiemdziesiąt osiem dni. Pokażę Wam, jak zimowały w gruncie moje roślinki, które zostawiłem na zimę w ogrodzie. Tutaj, jak widzicie, przed nami, osłonięte tylko cienką agrowłókniną, zimowały sobie kilka warstw dałem agrowłókniny. Zobaczcie, akuba japońska. Rewelacja. W ogóle nie ma żadnych. To jest jakaś kwestia jeszcze ze starego roku, ale tutaj młode liście szczytowe wszystkie są w super stanie. To jest jedna, sobie to później poprzykrywam, niech trochę się przewietrzy dzisiaj. Tutaj zimuje. Tu zimuje ruszczyk myszopłoch. Ruszczyk, jak widać, też w idealnym stanie. Te mrozy po siedemnaście, u mnie było siedemnaście i sześć najwięcej. Mrozy nie zaszkodziły. Tutaj może zajrzymy do eukaliptusa guni, ale nie będę go tu rozbebeszał całego. Zobaczcie, owinąłem go tylko taką grubą agrowłókniną sto dwudziestką, tą sztywną. Owinąłem go w kółko, żeby go zabezpieczyć przed zimnym wiatrem. No ma widać drobne plameczki na liściach. Nie wiem, czy to będzie widać. Ja, ja to widzę, nie wiem, czy widzicie na kamerze. Drobne takie kropeczki, to są też uszkodzenia mrozowe, ale generalnie on był zawinięty dopiero na te mrozy siedemnaście stopni. A wcześniej te wszystkie przymrozki dzielnie znosił. Także myślę, że będzie wszystko ok. Teraz pokażę Wam jeszcze troszkę, a troszkę zielonego Wam jeszcze pokażę. Obrazki włoskie. Dzielnie stały przez całą zimę, minus siedemnaście im nie straszne. Malutka roślinka młoda jeszcze, ale jest przepiękna. Szczególnie zimą, gdzie nie ma nic zielonego. Cieszy bardzo. <laughs> Zobaczcie, liliowiec. Liliowiec, pomyliło mu się. Wiosna z zimą. Kilka dni temu było minus siedemnaście. A on, proszę. A on rośnie, mu nie przeszkadza. No ale cóż. Traszek. Traszka wietrze. Zobaczcie, w jakim idealnym stanie jest trach. O ile będzie to widać, widać. Żadnego grzyba, przynajmniej na tych nowych liściach, tak na tych spodnich trochę tam żółtawe są. Także tutaj nawet nie ma co patrzeć, czy są uszkodzenia, bo oczywiście ich nie ma. Zmieniłem trochę system grzania. Kupiłem taki mały grzejnik czterysta watów, ale okazało się, że przy te duże mrozy po siedemnaście stopni on grzał mi bez przerwy. Był za mały do tego, do tej budki, on jest dobry do malutkich budek. Więc wstawiłem swój standardowy, zrobiłem na połowę mocy, czyli ustawiłem na połowę mocy, czyli na tysiąc pięćset watów. Zamiast tego regulatora chińskiego kupiłem Sonoffa, bo rzeczywiście jest to fajna rzecz przy Wi-Fi, cały czas kontrolować temperaturę z domu. Także to są te drobne zmiany. Wszystko zabezpieczone, jak widzicie, w workach foliowych, żeby woda się nie dostała. I ten system chyba się lepiej sprawdzi. W momencie załączenia systemu grzewczego Duży grzejnik, mogę go zawsze przestawić na trzy K W jeszcze, ale duży grzejnik nagrzewa dużo szybciej. I później się wyłącza, tak, i czeka, aż temperatura spadnie ponownie. Przy tym malutkim on grzał cały czas, więc to tak trochę bez sensu. Dobrze, tyle o traszku. Przejdziemy jeszcze dalej do ogrodu. A tu przed nami trytoma groniasta. To jest po mrozach minus siedemnaście. Zwróćcie uwagę, kilka takich liści jest przymrożonych, pojedynczych, ale to jest naturalna kolej rzeczy, bo zawsze te stare liście się odrzuca. Wygląda mi na to, że roślinka jest w dobrym stanie. No w ubiegłym roku bez żadnego okrycia przetrzymała minus dwadzieścia, więc w tym roku też nie powinno być żadnego problemu. Tutaj mamy jukę karolińską, wariegatkę. To mało miałem okryć, ale powiem szczerze, później zapomniałem. Ale nie widzę, żeby stożek wzrostu trzyma się silnie, także chyba będzie wszystko ok. Juki karolińskie to nawet nie ma co się zastanawiać, one śmiało wytrzymują tego rodzaju temperatury. Przejdziemy jeszcze, jak co roku, pokażę Wam lepiężniki japońskie, które już budzą się do kwitnienia. O, one takie piękne bulwy produkują, z tych bulw wyjdzie później kwiat. Zobaczcie, to już lepiężniki japońskie szykują się do kwitnienia. One kwitną bardzo wcześnie. Już w lutym powinny się rozwijać kwiaty. Jest ich tutaj sporo, ale między nimi obrazki włoskie, które kiedyś stąd przesadziłem, <laughs> ale nie tak łatwo przesadzić roślinę o drobnych bulwkach. Zawsze gdzieś tam coś zostanie, także zostało tu, zostało tam, a niech sobie rosną. Pokażę Wam jeszcze te dwa moje sarkofagi, to są Tetrapanax i Gunnera manicata, ale nie będę odkrywał, one są wypełnione liśćmi, więc nawet nie bardzo jest co oglądać, musiałbym tam dogrzebywać do, do samego spodu, żeby zobaczyć roślinę, a nie chcę ich ruszać. Tu jest figa zostawiona w gruncie. No, zrobiłem błąd, że ją zostawiłem w donicy, wkopaną w donicy, ale, ale trudno dla testu. Na pewno końcóweczki ma już widać miękkie, przemrożone, natomiast doły gałązek są twarde. Tu gdzie było zdrewniałe jest twarde. Zobaczymy, czy przeżyje. Jeśli nie, to może odbije z korzenia. Juka Gloriosa variegata. Tutaj to nawet nie ma co sprawdzać. Świetny stan. Wytrzymała roślina, także daje sobie doskonale radę. Zastanawiałem się, czy jej troszkę nie okryć. Przed deszczem przede wszystkim, nie przed mrozem, ale zostawimy ją na razie tak. Zobaczymy. Mam dwie. Jedna jest w budce z trachykarpusem, także gdyby którejś coś się stało, gdyby tej coś się stało, to mam zawsze drugą.
Tu trawka konwalijnik. Ciekaw jestem, bo... ale ona jest mrozoodporna. Wygląda na to, że liście ma twarde. Nic się z nią nie dzieje. Jeszcze juki karolińskie. Tutaj również juki karolińskie. I na pewno nic nie jest. No i w tej budce, ale niestety nie mogę otworzyć, bo są przekręcone jest wieko. Są na pewno oklapnięte opuncje. <clears throat> Oklapnięte, zeschłe, leżą sobie na, na kamieniach i czekają na wiosnę. No to już jest wszystko z, z tych bylin, które chciałem Wam pokazać. Pokażę jeszcze jedną rosnącą za domem. No niestety, szaroburo i ponuro. Ta pora roku nie nastraja optymizmem, ale do wiosny mamy już coraz bliżej, dzień jest coraz dłuższy. Także teraz już pobiegnie galopem. Dobrze, ale chodźmy teraz do facji japońskiej. Facja japońska znajduje się tutaj, okryta również cienką agrowłókninką. To jest taka wiosenna agrowłóknina, ale dałem kilka warstw poskładanych jeszcze podwójnie, więc na pewno ma, ma tutaj ciepło. No zobaczcie. Bardzo ładny, soczysta zieleń na liściach. Nawet nie sprawdzam wierzchołka wzrostu już, bo, bo na pewno będzie dobry. Już nie chcę się całego teraz odrzucać tutaj. Yy, wszystkich tych zabezpieczeń zdejmować do końca. Bardzo ładny stan. Oczywiście fację japońską można zostawić bez okrycia. Ona teoretycznie jest mrozoodporna. Kilkanaście stopni powinna znieść. Nie chciałem, żeby była taka słaba w przyszłym roku, tylko żeby od razu od wiosny rozpoczęła wzrost. Jeśli ją się zostawi bez okrycia, zazwyczaj wymarzną jej wierzchołki wzrostu i później dużo słabiej startuje i odbudowuje to, co miała wcześniej. Na tym kończymy na dzisiaj. Dziękuję. Do zobaczenia i do usłyszenia.